Siemanko, witajcie już w chyba szóstym odcinku z gry Minecraft. Ściszyłem w końcu dźwięki, więc chyba bardziej mnie będzie słychać. Mm. Dzisiaj już wrzuciłem dwa odcinki, więc to będzie trzeci. Dobra. Przypalmy to. Żelazo. Zróbmy kilka kilofów. Na przykład takie dziesięć. Kilofów nigdy za dużo. A wręcz zawsze za mało. Dobra. Lecimy do kopalni. Bierzemy kurczaka. O kurde. Zmieniłem na chwilkę czułość i tak mi się zwaliło. Dobra, tu jeszcze może będzie żelazo, bo nie patrzyłem. Uff. Dzisiaj jest mega gorący dzień. Tak mi się nie chce nagrywać, ale no nagram. Bo nie mam co robić, powiem szczerze. Przepraszam was, że wczoraj nie było odcinka. Ale niestety nie mogłem nagrać. Mm. Mm, dobrze, jeszcze nie było recenzji na tamten, na temat tamtego odcinka, więc okej. Okay. Dzisiaj na szczęście papuga nie będzie przeszkadzać w nagrywaniu. Chyba że będzie krzyczeć. Co innego. Dzisiaj siedzi w klatce. I ją wypuszczę po nagrywaniu. Bo to jest dyskomfort, kiedy ci się tak wbija pazurami w ramię. Kurde, niestety żwir napotkaliśmy. Bardzo zły żwir. Zanim go zacznę kopać, to zróbmy takie coś.
Pod żwirem dirt. Ojej, jak ja nie lubię, kiedy w kopalni mi na takie coś trafiam. Okej, dobra. Włożę jedzenie i będziemy kopali dalej. Dobra. Co? Aha. W sumie niech to tak zostanie. Więc tu będziemy musieli po prostu dach trochę powiększyć. No to jakoś mi nie przeszkadza. Dobra. Takie, o, kolejny węgiel. Pytanie do Was. Jaki mikrofon mi polecacie do dwustu złotych? Bo zastanawiam się, ale fajnie by było, gdyby był pod jacka kabel, bo widziałem jeden fajny pod U S B, ale niestety mam tylko dwa wejścia U S B i bym musiał zrezygnować z klawiatury. Bo myszki no oczywiście nie zrezygnuję, bo nie mógł dla was nagrywać. Z klawiatury prędzej, ale na klawiaturze, na klawiaturze z laptopa no spacja niestety troszkę przestała działać. Dobra. Tutaj już nic nie ma, to zabudujmy to takimi materiałami, których nigdy nie użyję. Dobra, widzę kolejny węgiel. Dobra, już jest noc. O kurde. O kurde. Tu mamy mały problem. W sumie dobrze, że tam zostawiłem takie miejsce. Tam łóżko położę. W sumie pos-, poskromię pająka za chwilę.
Bo z pająka mi się przyda nić. Do wędki chociażby. Od razu przepraszam za jakieś hałasy. Ty co uciekasz, szkielecie? O, łuk mamy. No i dwa łuki. Wow. Cztery strzały łuk. O nie. O nie. Creeper rozwalił nam pół domu. Jakoś to muszę zakleić. Kurde no. Tak trochę niefajnie. Dobra, dobrze, że jednak zakopałem trochę tego drewna. To naprawię dom. Kurde. Tu mi trochę węgla brakuje. Znaczy nie węgla tego. Dirta. Co ja mówię? Dobra. Jeszcze tu. Tylko nie tą stroną oczywiście. Uff. Dobra. I szukamy tego pająka. O kurde, creeper. Ja go chcę zabić. Owca, żyjesz? Żyję. Jak ona by umarła, ona jest to chyba od pierwszego odcinka. To była wielka strata dla naszego kanału. Dobra, odłóżmy wszystkie materiały, które nie są aż tak potrzebne. Schodki są akurat. Pieczony kurczak. Oj, tylko dwa i pół? Mało, myślałem, że więcej daje. Znaczy królik, przepraszam. Jem sobie króliki czasami. Jak widać. Oczywiście w Minecrafcie tylko. Choć są. Nigdy królika jeszcze nie jadłem. W Minecrafcie też za często nie jem, bo za często go nie mam.
O, dobra. O kurde. O kurde. Ile tutaj węgla. Kurde. Kurde. Co? Już jest tu niepotrzebne. Dobra. Za chwilę będę kończył ten odcinek. Jak już mówiłem, jak będziecie chcieli na przykład What's Your Daddy, to zostawcie dziesięć łapek w górę pod odcinkiem numer pięć. Nagram Who's Your Daddy, specjalnie tą grę kupię. Bo nie mam zbytnio co robić, a seria z Minecrafta myślę, że tak no to nie, to jej nie będę chciał nagrywać, więc też inne gierki czasami miło, miła odskocznia by było. Mogę dla was nagrać niedługo C S a, jakiś jeden meczyk. Tak w sumie. Dobra. Który to już poziom będzie? Zaraz zobaczymy. To jest już poziom piętnasty? Wow. Szybko to mija. piętnasty czy szesnasty? szesnasty. Dobra. Czyli jeszcze trzy. I tak mało rzeczy w takim razie znaleźliśmy, jak już jesteśmy na czternastym poziomie teraz będziemy. To naprawdę malutko.
Mm. O, jak super. Żwir jest pod nami. Dobra. Myślę, że chyba tu już będzie za chwilę ten poziom, o którym mówiłem. Tylko zapomniałem, jak się nazywa, więc wam teraz nie powiem. Dobra. Powiadomienie mi przyszło. Z czegoś, może jakiś komentarz ktoś zostawił. Na pewno miły. O. Tutaj już nie. O, redstone! Od razu. Miło, miło. Nie powiem, że nie. To będzie już takie zejście. Okej, dobra. Wykopaliśmy się do jedenastego poziomu. Zajęło nam to sześć odcinków. Ale mamy już redstone na pewno. O, dobra. I teraz należy do was. Piszcie w komentarzach, bo ankiety jednak nie pamiętam, jak się robi. Yy, czy będziecie chcieli, żebym kopał na odcinkach, czy może poza? Bo to mnie też ciekawi, bo tutaj wasze zdanie też jest ważne bardzo. W sumie to najważniejsze nawet, bo... O, dobra. Pora na kolejną skrzynkę oczywiście. Dobra, a więc to już było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i ogólnie wszystko, co tam się da. Jeden tylko kurczak. No dobra. Weźmy to. Niestety trzeba trochę jedzenia uzbierać. To niestety nie jest takie dobre. Nie, nie zabijajcie kurczaków. Chyba że w Minecrafcie. Mm, Okej, tu już żelazo. To bierzemy to. Jeden węgiel. Prze- u-, upieczmy, nie przepalmy. Kurczaków się nie przepala, tylko się piecze. Dobra, więc to już by było na tyle. Jeżeli wam się spodobało, zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. Mm, no dobra, jeszcze jajko. Więc tak, to już by było na tyle. Trzymajcie się i cześć.